Chyba udało mi się znaleźć przejście. To ta strzelba. Nie zauważyłem tych rys na ścianie, zobaczymy, co się stanie. No i co? Coś się musiało otworzyć. Słyszę coś po prawej. Jakoś źle chodzi ten zegar. Dobra, idziemy. Coś się tu otworzyło. Co ja robię źle? Trudne mam życie. Może naprawdę jestem ślepy. A, faktycznie. Po chuj komu lustro weneckie w korytarzu. Co ta dźwignia? Aha, zamyka przejście. To ja sobie zamknę przejście. I do labiryntu śmiechu wejdę. A, przezroczyste obrazy. Ciekawe. Coś czuję, że będę tu walczył ze zmutowanymi świniami. A raczej przed nimi uciekał. Fajne obrazki.
This dawning epoch, this age of reason, an empire grown fat, ripe for the bleeding.
Naprawdę, w łazience? Tatuś pedofil. Dobra, cicho. Chciałbym taki dom mieć. Albo może nie. Jak trzęsienia ziemi występują, to może nie w tym miejscu. Co to za obrazy są?
No i pięknie. Chyba już tu byłem. Ja nie. Tam był tylko jeden żyrandol. A, uczą mnie jak biegać, więc zaraz będę biegał chyba. Jak to przeczytam. No już tu widzę trochę tandetne tłumaczenie z angielskiego na polski. No, chyba ostatecznie będę musiał zejść na dół.
This way, Papa. Come and see.
Zaraz przyjdę, tylko zajrzę, co za tymi drzwiami jest. A, one zamknięte są chyba. Naprawdę, kto stawia takie domy w rejonach zagrożonymi trzęsieniami ziemi? No i co, tutaj mam iść? Świetnie. Zanim tam pójdę, to sobie zajrzę, co jest po drugiej stronie. Ja zawsze tak gram, muszę zajrzeć w każdy kąt, zanim przejdę do następnego segmentu. Jakiego chuja, co to było? Zamordowali tu kogoś na stole? Niemieckiego nie znam. Wow. Zielone lampy. A, to po niemiecku to pewnie jakaś piosenka była. A, raczej tekst piosenki. A co tu dają? Piękny dom. Wypchane zwierzaki?
Misio jest fajny. No i mogę je przestawiać. Pająków nie lubię. Dobra, miś na prawo. A. Jeszcze zajrzę obok. Mam dziwne wrażenie, że za szybko poszedłem do przodu. Powinienem tam zajrzeć wcześniej. W tym poprzednim miejscu. No fajnie, że są sceny na dworzu. W poprzedniej części nie było scen na dworzu. Tylko coś mało się dzieje, podejrzanie mało. Aha, i to jest ten pokój z bilardem. Zatoczyłem pętlę.
Mandus, do you know me?
Who are you? Where are my children?
Trapped, Mandus, far below us. The machine is fouled. It is breached. It is flooded. The bulkheads are down. The children are encaged. If you help me, I can help you release them. Restore the power, Mandus. Drain the flooding and restart the great engines.
How? Where should I go? Hello? Hello?
No i wiemy coraz więcej. Ech, no dobra, pójdę tutaj. Otworzyć sobie bramę? Nie, nie da się otworzyć. I to jest jadalnia. No dobra. To już mniej więcej wiem, co gdzie jest. Teraz wejdę w te drzwi. No nie, zaraz, to były te drzwi. Dobra, to idę tam do tego niedźwiedzia z powrotem. Powoli. Jeszcze tutaj spojrzę. Trzeba wszystko znaleźć. Zamknięte. W kiblach zawsze się coś dzieje. I te białe lustra, w których się przejrzeć nie da. A, już wiem, co to są za te białe lustra. To są lustra weneckie. Czyli tam gdzieś jest ten ukryty korytarz. Może nie ten, tylko kolejny. Do którego wejście chyba już odkryłem za tym niedźwiedziem. Zaraz zobaczymy.
Dlaczego musi być noc? O, może sobie strzelbę wyjmę? Nie, nie dadzą mi strzelać. Szkoda. Co to jest? Nie wnikam. A tutaj byłem? Okej. No to idziemy. O cholera. Duże bojlery ma. Do dużego domu. To schematy jakichś silników parowych chyba. Aby obrócić zawór. Dobra, kręc. Ciśnienie spadło do zera. I co? Znaczy, że coś wyłączyłem, jak to maszynę na parę, to jak ciśnienie spadło do zera, to... Co to jest? O kurwa. Otwierać. No to teraz się zrobi nieprzyjemnie. Jak znam życie. A tu nie wlazłem jeszcze. Co tutaj mają? Mhm. Chyba znowu źle idę. Twórcy gry nie byli, jak widać, przygotowani na takiego gracza jak ja. A może, może tu się coś otworzyło. Ech. To sobie pobiegam po domu.
Nie. Gramy w bilard.
I must say, my dear man, you, you look awful.
Yes, I... I seem to have picked up something rather nasty in Mexico.
I do understand what you've been through. A lesser man would have crumbled. Yet you have made all of this. Your great factory, your charities. It is a wonder for one man alone to...
It will all be made clear, Professor. But first, a drink.
No i dobra. Tylko gdzie ja mam iść? A tutaj? Byłem? Zgubiłem się. Tutaj jest to zamknięte przejście. A tędy wrócę do niedźwiedzia i chyba znowu będę musiał tam wrócić. No bo gdzie ja mam iść? No ja pamiętam, w poprzedniej części było podobnie, że tak błądziłem po korytarzach bez końca. Tutaj chyba coś pominąłem. Tego nie otworzę. Te rury idą tam. Czyli co? No dobra, to ja tutaj zatrzymam i jak znajdę przejście, to będzie kolejny odcinek.